Halo, halo, witam. Dajcie znać, czy mnie słychać w ogóle, bo jest taka sytuacja, że muzyka gra w tle, a mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Wróciłem do nagrywania z Kosty po dwóch praktycznie latach. 2 lata nie nagrywałem właśnie w Koście z powodu wiadomo jakich. No i dzisiaj pierwszy live właśnie ze środka. A mi dajcie znać, czy mnie słychać, czy nie zagłusza muzyka moich słów. A my czekamy na pierwsze osoby. Wcześniej dzisiaj zobaczymy. Zobaczymy, co tu się z tego, co z tego będzie. Co z tego wyniknie. Zobaczymy. Zobaczymy, za chwilę poczekamy i lecimy. A dzisiaj będzie na temat właśnie stresu i tego lęku, całego stresu i lęku z wiadomą sytuacją, jak ogólnie przeciwdziałać, jak się właśnie bronić przed tym, jak chronić się przed tym stresem, jak ten stres minimalizować, jak lęk minimalizować. I dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że przez ostatnie kilka lat żyłem właśnie sam w stresie. Oczywiście nie jest tak, że ta sytuacja mnie nie dotyczy. Dotyczy nas wszystkich. Jednych może w większym stopniu, drugich jakby w mniejszym stopniu. Ale ja przez ostatnie właśnie lata, kilka lat żyłem właśnie w ogromnym stresie, w ogromnym lęku. Bałem się o moją przyszłość, nie wiedziałem, co będzie. I zacząłem właśnie zdobywać wiedzę na ten temat. Zacząłem zdobywać wiedzę, która pozwoliła mi po prostu ten lęk jakby zminimalizować, ten strach zminimalizować. I dzisiaj właśnie na tym live chciałem się z wami o tym podzielić, ale jeżeli jest pierwsza osoba, to dajcie znać, czy mnie słychać, czy nie zagłusza. Czy nie zagłusza muzyka moich słów. Poczekamy jeszcze, wiem, że jest wcześnie, nie wszyscy wstali, wszyscy niektórzy są w drodze do pracy. I właśnie, ktoś teraz ogląda, mówi, o czym on będzie dzisiaj gadał. Tak, dzisiaj właśnie o tym stresie, dlatego że no nie jest to trudna sytuacja, nie ukrywam, że nie jest to łatwa sytuacja, więc dlaczego ogólnie czujemy taki lęk przede wszystkim? Niedawno dostałem pytanie od jednej osoby, właśnie dlaczego można odczuwać takiego wahania nastroju. Witam, Sebastian. Dlaczego można odczuwać wahania nastroju? Dlatego, że ta sytuacja spowodowała to, że <clears throat> te wszystkie nasze traumy, lęki, one wyszły na powierzchnię. W sytuacji kryzysu tak się właśnie dzieje. W sytuacji kryzysu dotykamy tych właśnie zakorzenionych lęków, tego właśnie strachu. Witam, witam. Dotykamy właśnie tego, co jest głęboko w nas. I właśnie to podczas kryzysowych sytuacji, czy ta sytuacja, witam, Dajcie znać w ogóle, czy nie zagłusza muzyka moich słów. Dajcie znać, jak nie zagłusza, to lecimy dalej. I właśnie przez tą sytuację te strachy, lęki wychodzą na powierzchnię i musimy się z nimi spotkać. No tak to właśnie jest. Dlatego możemy czuć takie wahania nastroju, możemy czuć, że nie czujemy się dobrze ze sobą. Witam, nie zagłusza, super Adam, dzięki za feedback. I natychmiast czujemy ten ogrom tych emocji negatywnych, które się pojawia w nas. Dlatego, że czujemy się, no niestety, no czujemy się nieswojo, bo dlatego, że ta sytuacja zdarzyła się po raz pierwszy, tak? Taka sytuacja kryzysowa. No i jak ogólnie przeciwdziałać temu lękowi i strachowi? Bo są techniki pewne, które możemy po prostu jakby uspokoić nasz umysł. Bo przede wszystkim, jak zawsze, wszystko dzieje się w mózgu. Oczywiście z tego miejsca zapraszam Was na niedzielę, na moją prezentację do firmy NSP. Jeżeli <clears throat> oglądacie, wiem, że Adam jest w firmie, a więc zapraszam Was, ci, którzy chcieliby się dowiedzieć ogólnie na temat, jak działa ogólnie mózg, jak niwelować stres, jak niwelować strach, jak pracować nad naszym umysłem. Zapraszam właśnie na prezentację <clears throat> osoby, które są zarejestrowane oczywiście w naszej firmie, ale to tak na marginesie. A więc tu przede wszystkim ważne jest, aby zadbać o mózg. Zadbać o nasz mózg, dlatego że ten mózg właśnie powoduje, już mówiłem kiedyś to na live, ten mózg właśnie powoduje to, że on wytwarza właśnie te negatywne właśnie stany, lęki. Tutaj wszystko się wywodzi z tego mózgu. Dlatego tu jest bardzo ważne, aby właśnie dbać o ten mózg. Czyli wiadomo, odpowiednia ilość snu, starać się spać minimum od 6 do 8 godzin, żeby spać przede wszystkim w nocy. Ja wiem, że są sytuacje, że ludzie pracują na nocki, ale to wtedy można w ciągu dnia robić sobie drzemki, żeby po prostu się zregenerować. Dlatego, że mózg, który jest niewyspany, on wytwarza toksyny. A jak on wytwarza toksyny, to nagle zaczynamy myśleć negatywnie. Zobaczcie, zróbcie sobie test. Śpijcie w jednym dniu śpijcie 4-5 godzin, a w drugim wyśpijcie się, śpijcie 7-8 godzin. Zobaczycie, jak będziecie się czuli. Wy zupełnie inaczej. Kolejna sprawa, jeśli chodzi właśnie o stres i lęk. Ograniczamy kawę. Dlaczego ograniczamy kawę? Dlatego, że kawa wypłukuje magnez. A magnez tutaj właśnie działa fantastycznie na nasz układ nerwowy i magnez jest bardzo potrzebny. Ale niestety większej ilości kawy wypłukują ten magnez. I co się właśnie dzieje? No niestety możemy odczuwać, szczególnie osoby tak zwane WWO, czyli osoby wrażliwe, będą odczuwały spadek energii, będą odczuwały spadki nastroju, dlatego że właśnie kawa wypłukuje ten magnez, a magnez jest ogromnie ważny. Tak samo cukier. Im więcej cukru spożywamy, to niestety nie ma to dobrego jakby wpływu na nasz układ nerwowy tak samo.
I to jest właśnie bardzo ważne. Kolejną sprawą, jeśli chodzi o niwelowanie ogólnie stresu, jest w miarę możliwości odetnięcie się od informacji negatywnych. Dlaczego? Zobaczcie, dam wam taki przykład. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji i nagle ta relacja staje się toksyczna, a więc macie napływ negatywnych emocji od tej drugiej osoby, to jeżeli chcemy się odbudować, to jest niemożliwością zostanie w tej relacji na dłużej. Dlatego, że mimo tego, że my będziemy się odbudowywali, tak, to dalej mamy napływ negatywnych emocji i nie będziemy mogli w pełni się zregenerować. Dlatego najlepszym sposobem po prostu jest lekkie jakby odsunięcie się, odbudowanie siebie, odbudowanie swojego umysłu, odbudowanie swojej siły, odbudowanie swojej pewności siebie. Wtedy stajemy na nogi i jesteśmy w stanie przetrwać te trudne momenty. A będąc właśnie w tym środowisku, które nam po prostu nie sprzyja, no będzie nam trudno. Tutaj właśnie mówię między innymi o telewizji, o to, co dostajemy z zewnątrz. Dlatego, że mimo tego, że będziemy się wysypiali, że będziemy trenowali, że będziemy się suplementowali, że będziemy robili medytację, że będziemy robili relaksację, mimo tego, że będziemy mieć dostęp, ogromny, ogromny dostęp do informacji negatywnych z zewnątrz, no nie będzie nam to służyło. Ja wiem, że nie możemy odciąć automatycznie wszystkiego, bo to nie jest łatwe. I wiem, że jeżeli ktoś ogląda telewizję 20 lat, 30, to nie jest w stanie zrobić to tak od zaraz. Niektórzy mogą, a większość niestety ludzi nie potrafi tego zrobić, ale zasilając negatywnymi informacjami swoje ciało, swój mózg, niestety nie wpływa na nas dobrze. To jest kolejna sprawa. I oczywiście ćwiczenia fizyczne. Ćwiczenia fizyczne, fantastyczna forma pracy nad umysłem, fantastyczna forma pracy nad emocjami, na uspokojenie ogólnie emocji, na pracy z lękiem tak samo i żeby po prostu poczuć się lepiej. Kolejną sprawą jest po prostu wyrzucanie tych emocji. Mamy sobie te emocje nagromadzone i to ja stosuję teraz bardzo często, powiem wam. Dlatego, że kiedy poczuję się źle, zaczynam te emocje wyrzucać z siebie, dlatego, że te emocje, które są we mnie nagromadzone, one później wpływają na mój mózg. One wpływają na całe moje ciało. Odkąd zacząłem po prostu wyrzucać te emocje, czyli po prostu, łatwo, mówiąc prosto, płakać, wyrzucać te emocje. I to nie jest tak, taki wczoraj miałem wpis na Facebooku, często możemy słyszeć, że tylko słabi ludzie płaczą. Włóżcie, jeszcze raz powiem, włóżcie te informacje między bajki. To jest nieprawda.
Jesteśmy w takiej sytuacji, że lepiej te emocje wywalić z siebie, wywłóczyć z siebie te emocje. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziemy te emocje zagłuszali, jeżeli będziemy te emocje w sobie tłumili, to może się przerodzić w choroby, to może się przerodzić w lęki, to może się przerobić w depresję, to może się przerobić w naprawdę niefajne stany emocjonalne. Po co nam to? Zadajmy sobie pytanie, czy lepiej trzymać te emocje w środku, czy nie lepiej tych emocji po prostu przepracować, wyrzucić siebie. Bo to jest właśnie ten problem, że my trzymamy, my zagłuszamy te emocje. I później, niestety, ale zdarza się tak, że idziemy właśnie do pubu, idziemy właśnie na imprezę, pijemy wódeczkę, alkoholik, tak, żeby właśnie zagłuszyć te emocje. Ale to nie służy niczemu dobremu. Ja się przez lata przyglądałem ludziom, którzy po prostu zapijali swój, i to było w mojej rodzinie, zapijali swoje po prostu smutki, zapijali swoje emocje i niestety alkohol ich zniszczył. I nie mówię to, nie wyczytałem to książek, często ktoś mi zarzuca, że ja to wyczytałem. Ja jeszcze raz mówię, to co mówię na tych live'ach, to nie wyczytałem z książek, tylko mówię to o swoim doświadczeniu osobistym. Mówię to o doświadczeniach moich klientów, z których przez ostatnie 7 lat miałem styczność. I to nie jest tak, że ja to po prostu wyczytałem w książek, bo ja uważam, że najlepsze historie to są takie, które są przeżyte, które jesteśmy sami doświadczyliśmy. Jeżeli doświadczymy tych emocji sami, to możemy o tym opowiadać. Jeżeli ktoś może się powiadać, że był w wojsku. Ja miałem taką sytuację, kiedyś mu ktoś do mnie mówi, a bo zanim poszedłem do wojska, 20 lat temu, znajomy mówi do mnie, a w wojsku jest taki tak, a później co do tego doszło, dowiedziałem się, że on w ogóle w wojsku nie był. A więc wypowiadamy się na tematy, o których nie mamy w ogóle zielonego pojęcia. A więc moim zdaniem dobrze jest słuchać ludzi, którzy przeżyli pewne sytuacje, którzy przeżyli pewne przygody, trudne sytuacje, bo oni mają doświadczenie, oni wiedzą, o czym mówią. Nie wyczytali tego z książek, nie wyczytali tego z artykułów, tylko przeżyli to na sobie. I tak jak powiedziałem, ja przez ostatnie kilka lat żyłem właśnie w stresie, żyłem w niemym niepewności, w tym, że mogłem w pewnym momencie swojego życia mogłem wylądować na ulicy. Mogłem w pewnym momencie swojego życia wylądować nawet w więzieniu. Witam, mogłem wylądować nawet w więzieniu. Ludzie nie wiedzą o tym, ale ja mogłem w tym momencie wylądować w więzieniu. Ale dzięki Bogu tak się nie stało. Dzięki Bogu mogę te live'y robić. A więc to, co mówię, tak jeszcze raz powiedziałem, to, co mówię na tych live'ach, to przeżyłem na własnej skórze. I witam, witam Daniel, super wideo, podobało mi się i pamiętajmy jedną rzecz kolejną. Nie przepraszajmy za to, co mówimy, dlatego że każdy z nas ma prawo do wypowiadania swojego zdania, a nie, że będziemy Że komuś się nie podoba to, co mówimy, to nie jest nasz problem, to jest problem tej osoby. My po prostu wypowiadamy. Jeżeli nie robimy to w sposób agresywny, jeżeli nie robimy to w sposób nachalny, jeżeli nie nakłaniamy kogoś, żeby myślał tak jak my, wszystko jest dobrze, bo każdy z nas, każdy jeszcze nam nie zabronili mówić prawdy takiej, której my myślimy, w internecie, tutaj na Facebooku. Jeżeli nam zabronią, to jest zupełnie inna sprawa. Dopóki możemy wypowiadać swoje zdanie, to wypowiadajmy swoje zdanie. Bo to jest nasze indywidualne zdanie, a każdy może mieć inne zdanie. Ale jeżeli ktoś ma inne zdanie, to już jest jego problem, nie nasz. Pamiętajmy o tym. A więc dzisiaj właśnie, jeżeli oglądacie teraz, dołączyliście tego live'a, mam nadzieję, że nie zagłusza, bo jest coraz głośniej, ale wróciłem po 2 latach do Kosty nagrywania. Powiem wam, że tu jest fajnie nawet. Ale co piję? Tak, piję miętową herbatę, nie piję kawy. Bo dzisiaj właśnie mówię o tym, jak właśnie działa właśnie kawa na nas, jeśli chodzi o stres i lęk. Niestety, tak jak wiecie, kawa wypłukuje te wszystkie pierwiastki i niestety, ale później może być tak, że możemy odczuwać większy lęk, większy stres, właśnie, że mamy deficyt magnezu, bo magnez jest wypłukiwany. A więc magnez, przede wszystkim omega-3, co jest fantastycznie działa na nasz układ nerwowy, tak samo działa na nasz mózg. Borówka amerykańska, kolejna sprawa, borówka amerykańska, fantastyczny antyoksydant, który działa również na nasz mózg. I przede wszystkim ćwiczenia fizyczne. I przede wszystkim również wyrzucanie emocji. Pamiętajmy, wyrzucajmy te emocje, nie chowajmy tych emocji. Nie musimy to robić gdzie są ludzie. Możemy iść do pokoju, możemy iść do miejsca, gdzie nikogo nie ma i po prostu wyrzucić te emocje z siebie. To jest normalne. To jest normalne. I nie wpadajmy w taką panikę, nie wpadajmy w taką myśl, że, tak jak powiedziałem wcześniej, że tylko ludzie słabi, że tylko silni ludzie nigdy nie płaczą. To nie jest prawda. Dlatego, że właśnie osoba, która jest tak naprawdę osoba, która jest silna, to jest osoba przede wszystkim świadoma. Osoba, która jest silna, to jest osoba świadoma. Osoba, która jest świadoma swoich silnych stron. Osoba, która jest świadoma swoich słabych stron. Osoba, która akceptuje siebie taką, jaką jest. To jest silna osoba. A to ktoś powiedział, że osoba silna nigdy nie płacze, to nie jest prawda. Dlatego, że ja znam grono ludzi, to wydają się silni, nie wyrzucają tych emocji, ale niestety, no niestety wpadają w nałogi. No tak to jest. Życie zawsze szuka równowagi. A więc jeżeli pójdziemy w jedną stronę, pójdziemy w ekstremum, to z drugą stronę tak samo. Będzie życie zawsze korygowało to wszystko. A więc tu jest ważne, by po prostu wyrzucać te emocje, przeżywać te emocje, czuć te emocje, że są w nas. Bo emocje, pamiętajcie, emocje są częścią nas. I oczywiście na ostatnia sprawa, co fantastycznie poprawia Pracę nad ogólnie naszym lękiem, stresem jest oczywiście trening mentalny, na który Was oczywiście wszystkich zapraszam. Jeżeli chcecie skorzystać z treningu mentalnego, witam, witam mamuś, nawet mama jest na live. Jeżeli chcecie skorzystać z treningu mentalnego, to oczywiście zapraszam na priv, napiszcie trening mentalny. Na czym polega? Szybko, w skrócie, a więc trening mentalny. Praca nad koncentracją. Praca nad spokojem wewnętrznym. Zobaczcie, spokój wewnętrzny w dzisiejszych czasach. Co oznacza spokój wewnętrzny? A więc spokój wewnętrzny. Kolejna sprawa, pewność siebie. Prawo do porażki. Prawo do porażki. Dlaczego jest prawo do porażki jest ważne? Dlatego, że jesteśmy bardzo dużo, wielu z nas jest perfekcjonistami. Muszą zrobić perfekcyjnie. Zobaczcie, jeżeli ja na przykład bym czekał do tego, aż bym robił perfekcyjnie te live'y, to bym nigdy nie zaczął. I mówię to do ludzi. Ludzie mówią, no dobra, ale ja czekam aż zacząć. Nie czekaj, zacznij, dlatego że życie twoje płynie. Twoje życie płynie teraz. Twoje życie nie będzie czekało na 20 lat, a ty się zdecydujesz, jeżeli chcesz robić, bo znam kilka osób, które chcą robić live'y, ale się boją, bo nie jest perfekcyjnie. Zacznij teraz, dopóki nie jest perfekcyjne i będziesz w międzyczasie poprawiał. W tym właśnie niedzielę, tak jak mówiłem wcześniej, mam prezentację w naszej firmie, w NSP i też wiem o tym, że ta prezentacja nie będzie perfekcyjna. Ja wiem o tym, że będzie dużo do poprawy, tak? Ale powiedziałem sobie, że w tym roku to jest mój cel, aby zrobić po prostu prezentację w firmie NSP, dlatego że to jest kolejny krok do rozwoju. Kolejny szczebel, żeby wyjść wyżej. I jeżeli bym czekał, to bym powiedział sobie, nie, to nie jest tak, to ja się nie nadaję i bym kolejny rok czekał. Cały czas. A więc jeżeli masz jakieś cele, jeżeli masz jakieś plany, jeżeli chcesz robić filmy, jeżeli chcesz robić obojętnie co, książka tak samo. Książka, możesz czekać, masz może książkę. Ja czytałem kiedyś o tym, że każdy z nas ma minimum jedną książkę w głowie. Jedną książkę możesz napisać. Minimum. A ja uważam, że ludzie mają więcej. Ale my często czekamy, czekamy, bo ludzie nas nie zrozumieją, bo to nie będzie idealnie. To nie ma być idealnie. Jeżeli zaczniesz, witam, jeżeli zaczniesz robić to teraz, to zobaczysz, że zawsze możesz uaktywnić. Ja znam na przykład też osobę, która wydała książkę i będzie tą książkę poprawiała. Będzie robiła ponownie korektę, drugą korektę, ale zrobiła to. A więc nie ma co czekać, nie ma co czekać, dlatego że to jest kolejna sprawa, jeśli chodzi o nasz lęk i strach w tym czasie, dlatego że jeżeli będziesz realizował czy realizowała swoje plany czy cele, zobaczysz, że automatycznie to wpłynie dobrze na twój umysł. Bo to o to chodzi, żeby wzmacniać nasz umysł. A więc jeszcze raz witam Lucy, witam kolejne osoby. Dzisiaj trochę was się zgromadziło rano, a więc jeszcze raz od początku, jak ogólnie, jak opanować ten stres i lęk. A więc ćwiczenia fizyczne, minimum 30 minut codziennie.
Suplementacja, tak? Suplementacja, czyli magnez, omega-3, to mówiłem wcześniej, witam. Kolejna sprawa, wyrzucanie emocji, przerzucanie, odczuwanie tych emocji. Teraz możemy czuć to, możemy czuć, dlatego że w tej sytuacji czujemy te emocje, a więc nie zagłuszajmy tych emocji, nie zapijajmy tych emocji, nie zapalajmy tych emocji, tylko wyrzucajmy z siebie te emocje. To jest normalne, to jest normalne dla człowieka. Często namawiali, żeby nie płakać. Bzdura kompletna. Kolejna sprawa, tak, emocje. Oczywiście trening mentalny, trening autogenny Schulza, medytacja mnóstwa. Więc jeżeli chcecie skorzystać z treningu mentalnego, to jeszcze raz zapraszam na informacje, napiszcie pod spodem zainteresowany, czy napiszcie do mnie na prywatnym i działamy, dlatego że trening mentalny jest fenomenalny. Ja stosuję go od roku i zupełnie się inaczej czuję, zupełnie jakby były dwie zupełnie inne osoby. I trening mentalny między innymi pomógł mi również w poprawieniu ogólnie live'ów, ale ogólnie w pewności siebie, bo moje live'y były słabe, i nadal może są słabe, ale cały czas pracuję. Bo pamiętaj, jeżeli coś robisz i robisz to słabo, a będziesz to kontynuował, to dojdziesz do pewnego momentu, że będziesz to robił dobrze. Bo nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. Jeżeli będziesz robił coś krok po kroku i będziesz systematyczny i będziesz po prostu, czujesz to. Ja robię te live'y, bo ja to czuję. Komuś się to nie podoba? Oczywiście. Komuś się podoba? Oczywiście. Ja po prostu nie zwracam na to uwagi. Po prostu ja robię to, co czuję. A my często nie robimy tego, co czujemy, bo się boimy. Boimy się, że nas ocenią. Boimy. Tak, trzeba płakać. Dokładnie. Zgadzam się. Często boimy się, co nam ocenią. Nie bójmy się. Wychodźmy, działajmy. I dopiero później poprawiajmy. Bo nikt nie jest idealny. Nikt nie jest idealny. Ja nie jestem idealny. Wy nie jesteście idealni. Nikt nie jest idealny. Ale jeżeli zaakceptujesz, że nie jesteś idealny i będziesz miał to gdzieś, co informacje dochodzą od ciebie z innych osób, tak? Bo często tak jest. Zaczynamy coś robić i otrzymujemy to, że nie jest idealne. Ale kiedy zaczynamy po prostu robić to, działać, to samo się naprawia, to samo stajemy się w tym lepsi. Stajemy się lepsi i lepsi i lepsi. Ja wczoraj rozmawiałem z pewną osobą, bo ta osoba chce zacząć kanał na YouTubie. I ona mówi do mnie, a Krzysiek, ja się zastanawiam, czy mam robić. Słuchajcie, jak ja zacząłem robić mój kanał na YouTubie, to ja nie wiedziałem, jak trzymać telefonu. Ja nie wiedziałem, jak nagrywać. Ja nagrywałem tak, tak, tak nagrywałem, a powinien trzymać tak telefon, tak jak teraz. A ja nie wiedziałem nawet, jak się nagrywa. Ale ja powiedziałem sobie, dobra, nauczę się. Dlatego powiedziałem tej osobie, nawet jak nie wiesz, jak nagrywać, nawet jak nie wiesz, jak trzymać kamerę, po prostu to zrób. To zrób to i to samo później wyjdzie w praniu. Za pół roku, za rok będziesz robiła inne. Live'y będą lepsze, filmiki będą lepszej jakości. Wszystko się poprawia w trakcie. Pamiętajcie, to jest proces. Zmiana to jest proces. I Dzisiaj osoba mnie zapytała, napisała do mnie, czy może mieć właśnie wahania nastroju. Oczywiście. Rozwój to nie jest prosta do góry. Rozwój to są górki i pagórki. Idziemy na dół, wznosimy się, znowu spadamy, idziemy na dół. To nie jest tak, że będziemy szli cały czas do przodu, że będziemy cały czas szli do góry. Będziemy mieć załamania, będziemy mieć trudne momenty, będziemy mieć trudne chwile. Będzie nam się chciało płakać, będzie nam się chciało jeść słodycze. Będą takie sytuacje, będą. To jest właśnie część procesu, to jest część naszego rozwoju, część do tego, że po prostu stajemy się innymi ludźmi, dlatego że pamiętajcie, w nas są pewne części. I gdy się zmieniamy, te części, pewne nasze części, czyli nawyki, przyzwyczajenia umierają. One umierają. Umiera nasza część, część nas samych umiera. Dlatego, że transformujemy się w inną jakby istotę. Stajemy się innym człowiekiem. I będzie tak się działo. Dlatego, że część nas umiera. Umiera, ale tworzą się jakby nowe części. Nowe części. Na przykład część, która jest asertywna, część, która jest pewna siebie, część, która potrafi wyrażać swoje zdanie, a ta część niepewna, ona umiera. Ta część, która bała się, ona umiera. Właśnie tak wynika z transformacji. Ja to przeżyłem właśnie w ostatnich kilku latach, że miałem takie miałem spadki nastroju i dalej mam. Ale wiem o tym, że jeżeli jest spadek nastroju, to wiem o tym, że to jest, wszystko idzie w dobrym kierunku. Akceptuję to, że się źle czuję, akceptuję. Nie uciekam od tego. Zobaczmy. Mamy taką sytuację, czujemy się źle, tak? Dopadają nas pewne myśli. To co robimy? Zagłuszamy to, bierzemy telefon, czy słuchawki, czy muzykę słuchamy. Nie. A jak się wsłuchamy w tę emocję, dojdziemy do sedna tej emocji, to zaczynamy się nagle dobrze czuć. Nie zagłuszajmy tego. Nie zagłuszajmy tych emocji. Nie zagłuszajmy tych głosów, które dochodzą z nas środka. Wsłuchajmy się w nie. Nie jest to łatwe, ja wiem, ale to jest, wtedy leczymy. Leczymy te części w nas, które potrzebują odleczenia. Dłuższy temat, kiedyś zrobię na ten temat live'a, to jest tak zwana praca z cieniem, fantastyczny. Teraz ogólnie przerabiam kurs o cieniu i powiem wam, że wiedza jest, jakbym powiedział, mind-blowing, czyli rozrywa głowę. A więc dziękuję wszystkim, jesteście. Live trwa prawie już 22 minuty. Super, dziękuję. Oczywiście, jeżeli widzicie w tym live'ie jakąkolwiek wartość, a wiem, że ten live da wam wartość, podzielcie się tym live'em. Jak to jest, jak to mówią, sharing is caring, a więc dzielimy się, dlatego że uważam, że to jest dobra wiedza, wartościowa wiedza i może pomóc ludziom, bo ludzie teraz ludzie są w depresji, ludzie są w trudnym, trudnym położeniu teraz. Dlatego ta wiedza może im pomóc. A więc nie tylko pomagamy poprzez dawanie rzeczy materialnych, również pomagamy poprzez dzielenie się dobrą informacją. Bo jeżeli jest informacja jest dobra, bo jeżeli informacja jest kijowa, no to nie dzielimy się, ale jeżeli informacja ma wartość, to podzielmy się podzielcie się tą wartością z innymi ludźmi. Bo jeżeli my się dzielimy, pamiętajmy, my również stajemy się lepsi. Dlatego, że dzieląc się dobrem, dobro do nas wraca. Tak to działa. A więc dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję. To były poranne wiadomości od... Witam, tak, witam serdecznie. To były poranne wiadomości od Krzysztofa Coacha, no nie coacha, trenera, nie jestem coachem żadnym, trenera mentalnego, trenera personalnego. Ostatnio zmieniłem, bo nie uważam się za coacha żadnego. Jestem trenerem personalnym, trenerem mentalnym, tak już zostanie. A jeszcze mówcą, początkującym mówcą. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A więc słuchajcie, pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się cieplutko, myślcie pozytywnie, pracujcie nad tym, te wskazówki, które wam tutaj podałem i na pewno będzie dobrze, na pewno będzie dobrze. Pamiętajcie, wyrzucajmy emocje, nie kumulujmy, nie doprowadzajmy do tego, żeby te emocje w nas się działy, bo wtedy, no niestety, ale nasze ciało będzie reagowało nie w takim. Dzięki, witam, witam madam jeszcze raz, dziękuję wszystkim, pozdrawiam, udanego dnia, trzymajcie się, cześć.